Specjalnie dla Was 8 tipów dla koloryzowanych włosów. Tip numer 1. Pamiętaj, aby po zakończeniu aplikacji farby na włosy nie wyrzucać rękawiczek. Przydadzą Ci się one przy myciu, szczególnie przy ciemnych kolorach. Wtedy nie ma ryzyka, że ubrudzimy nasze skórki. Kiedy już wybierzesz się pod prysznic, zanim zaczniesz myć włosy, najpierw delikatnie spłucz je gorącą wodą, a potem przez około 2 minuty masuj. Emulgacja to podstawa dobrego wypłukania farby. Tip numer 2. Spłukuj włosy do momentu, aż woda będzie zupełnie czysta. Dopiero wtedy będziesz miała pewność, że usunęłaś nadmiar produktu z włosów. Nałożony szampon nie wypłucze nadmiaru pigmentu. Tip numer 3. Po zakończonej koloryzacji nie wykonuj specjalnych rytuałów odżywczych dla Twoich włosów, dlatego że zbyt długo trzymana odżywka wbrew pozorom może wypłukać kolor. Zawsze po koloryzacji stosuj odżywkę dołączoną do opakowania. Ma ona specjalnie przygotowane pH, aby wygładzić włosy po koloryzacji. Tip numer 4. Pamiętaj, że do koloryzacji możesz dokupić specjalne gadżety pomocne przy aplikacji farby. Pierwszym z nich jest tłusty krem, którym możemy zabezpieczyć kontur naszej twarzy. Zabezpieczamy całą strefę tam, gdzie kończą się włosy, włączając w to uszy, teren za uchem oraz całą szyję. Po to, aby przy rozjaśniających farbach nie nastąpiło podrażnienie, a przy ciemnych nie nastąpiło zafarbowanie. Jeżeli mamy dłuższe włosy i przekładając je do tyłu, one ciągle spadają na dół i brudzą nasze ucho, możemy wykorzystać taką oto nausznicę. Zakładamy ją na ucho i nasze ucho jest zabezpieczone. A co w przypadku osób, które, tak jak ja, noszą okulary i potrzebują trochę pomocy przy aplikacji, żeby dobrze widzieć, co robią? Okulary mogą być zabezpieczone zwykłą taśmą klejącą. Wystarczy delikatnie zakleić ucho i wtedy już możemy okulary bezkolizyjnie założyć na głowę. Nie ma ryzyka, że nasze oprawy zostaną zafarbowane. Tip numer 5. Pamiętaj o tym, że to Twój naturalny kolor decyduje o tym, jaki będzie efekt koloryzacji. Tip numer 6. Pamiętaj, że wilgotne włosy mają rozchylone łuski włosowe, przez co jeszcze łatwiej się o siebie zaplątują. Dlatego nie możemy ich pocierać, tylko powinniśmy je wygniatać. Dlatego zawsze po umyciu pamiętaj, że nałożony ręcznik delikatnie wgniatamy nasze włosy tak, aby je odsączyć. Nie wolno wykonywać ruchu pocierania, dlatego że jest to zwykłe tapirowanie włosów. Tip numer 7. Kolejnym tipem, o którym należy zawsze, zawsze pamiętać, jest używanie treatmentów, czyli tak zwanych kosmetyków bez spłukiwania. To one zapewniają naszym włosom miękkość, gładkość oraz to, że prezentują się świetnie zarówno w świetle dziennym, jak i sztucznym. Pamiętajmy o tym, że treatmenty, zostawiając cienką powłokę na naszych włosach, powodują to, że włosy mniej się uszkadzają podczas tarcia o nasze ubranie albo tarcia o pościel.
To jest troszkę jak z pielęgnacją skóry. Nakładamy sobie maseczkę z ogórka, ale przed randką zawsze nakładamy odrobinę makijażu. I treatmenty działają właśnie jak makijaż dla naszych włosów. To one wyciągają z naszych włosów największy połysk, zdrowie i gładkość. Tip numer 8. Każdy z nas lubi stylizację na gorąco. Zalotne loki albo idealnie gładka tafla prostych włosów. Pamiętajmy o tym, że używając gorących urządzeń powyżej 200-210 stopni, zawsze, ale to zawsze powinniśmy użyć termoochrony. Termoochrona w sprayu gwarantuje nam to, że używając nawet gorących urządzeń, nasze włosy oprócz tego, że będą pięknie wystylizowane, będą też bezpieczne i zdrowe.